Cześć, dzień dobry, witam Państwa. No wiem, że pewnie większość z Was czeka mimo wszystko na Deals of the Week w sobotę o dwunastej, ale jeśli mam być szczery, to w tym tygodniu nie pojawiło się nic ciekawego. No może jedno ogłoszenie było warte pokazania Wam, ale żeby robić cały odcinek dla jednego samochodu trochę bez sensu. A tym bardziej bez sensu byłoby wybieranie ośmiu aut na siłę, więc pomyślałem, że zamiast tego po prostu wrzucę Wam film, który przygotowałem o moim ulubionym Mustangu, Bossie cztery dwa dziewięć. Będziecie mieli okazję poznać jego sylwetkę, więc to nie będzie stracona sobota pod względem amerykańskiej klasyki. E, ale zanim ten przydługi wstęp nagrywam po to, e, żeby wylosować jedną osobę z komentujących, która dostanie od nas zdjęcie na płótnie naszej bulitowej pary. Mój Charger Pawła Bulit. E, fajna jakość, czterdzieści na siedemdziesiąt centymetrów. E, także losujemy szczęśliwca. Pobieramy sobie link tutaj z YouTube'a, z poprzedniego filmu. Wrzucamy do maszyny losującej. Zaraz tu nam się znowu Facebook wrzucił. Przerzucamy to na YouTube. Wklejamy link. Pobieramy komentarze. No i losujemy. Jack Zach. Challenger zawsze mile widziany, ale nie przypominam sobie żadnego Pontiaca G T O w Deals of the Week. No i masz rację, nie było jeszcze w nowej odsłonie Pontiaca G T O. Na pewno jak się pojawi coś ciekawego, to go wrzucę. A tymczasem wyślij nam na adres mailowy swój adres do wysyłki. Wyślemy Ci zdjęcie na płótnie. Także lecimy z Bossem cztery dwa dziewięć. Cześć, dzień dobry, witam Państwa. Jestem przekonany, że na pewno wśród Was są takie osoby, które mają chociaż jeden filmik na YouTubie, który pomimo tego, że nie trwa zbyt długo, nie jest nagrany w jakiejś super jakości i pozbawiony jest jakiegokolwiek komentarza, odcisnął na Was piętno i często do niego wracacie. Moim filmikiem jest ten. To właśnie ten film sprawił, że zakochałem się w Bossie cztery dwa dziewięć i dzisiaj chciałbym Wam co nieco pokrótce o nim opowiedzieć. I zacząć chyba należałoby od wytłumaczenia sensu, po co ten samochód w ogóle powstał. Powstał na potrzeby wyścigów NASCAR, chociaż sam nigdy w NASCARze nie startował. A jak dobrze wiecie, NASCAR są to wyścigi aut seryjnych, więc każdy producent, który chciał w nich startować, musiał wyprodukować przynajmniej pięćset samochodów i pięćset silników, które później miały trafić do ogólnej sprzedaży. I właśnie w sześćdziesiątym dziewiątym roku wyprodukowano osiemset pięćdziesiąt siedem Mustangów z silnikiem Boss cztery dwa dziewięć, które zostały sprzedane na ulicę do prywatnych osób i dzięki temu Ford uzyskał homologację na silnik Boss cztery dwa dziewięć. I co ciekawe, w sześćdziesiątym dziewiątym roku to właśnie Holman Moody z Kierowcą Davidem Pearsonem na czele wygrali całą serię NASCAR, jadąc właśnie Fordem Torino z silnikiem Boss cztery dwa dziewięć, ponieważ właśnie w Torino ten silnik się znajdował. Słuchajcie, w mijającym właśnie roku zorganizowaliśmy trzy cruise'y autami z naszej kolekcji, a w przyszłym chcemy robić to zdecydowanie częściej. I właśnie dlatego już ruszyliśmy z zapisami na dwa tysiące dwudziesty drugi. Wszystkie szczegóły znajdziecie na naszej stronie w zakładce pakiety, a jeśli zapiszesz się jeszcze w tym roku, to będzie obowiązywała Was lepsza cena. Patrząc po reakcjach uczestników, jest to nasza najlepsza usługa, więc szczerze polecam. Nazwa Boss cztery dwa dziewięć wzięła się więc oczywiście od silnika. cztery dwa dziewięć to jest oznaczenie oczywiście pojemności silnika. czterysta dwadzieścia dziewięć cali sześciennych to jest to nasze jakieś siedem litrów i te siedem litrów generowało moc trzystu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Oficjalnie, ponieważ nieoficjalnie ten silnik generował ponad czterysta koni. No i pewnie zastanawiacie się, po co Ford tak przekłamywał rzeczywistość, przecież to działało tylko na ich niekorzyść w broszurach. Może i tak, ale klienci dobrze wiedzieli, że on generuje więcej mocy, a dzięki temu, że było zapisane, że on ma tylko trzysta siedemdziesiąt pięć koni, tylko trzysta siedemdziesiąt pięć koni, mogli taniej ubezpieczyć swojego Mustanga. Sam silnik był odpowiedzią na Chryslerowe Hemi, czyli silnik z półkulistymi komorami spalania, które mają tylko dwa zawory, ale większe, dzięki czemu jest ułatwiony przepływ gazów, co przekłada się na lepszą wydajność. Głowice Bossa miały podobną konstrukcję, ale nie identyczną. I nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ponieważ sam, jeśli mam być szczery, nie do końca dobrze czuję się w takich tematach, więc zainteresowanych pogłębieniem tematu na temat samej konstrukcji silnika Hemi i Boss cztery dwa dziewięć odsyłam do linków, które oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. I taka konstrukcja silnika zajmowała zdecydowanie więcej miejsca niż przykładowy cztery dwa osiem Cobra Jet, który był regularnie montowany w Mustangach z sześćdziesiątego dziewiątego roku. No i tu pojawił się problem. Początkowo planowano wsadzić ten silnik do Forda Galaxy, który był full size'em, był zdecydowanie większym autem, no i tam ten silnik wszedłby bez problemu. Ale przyszedł ktoś mądrzejszy i powiedział, e, wrzućmy go od razu do Mustanga, tam będzie lepiej pasował. No i cóż, w Mustangu nie chciał się zmieścić, więc poproszono zewnętrzną firmę CarCraft, która była, no powiedzmy, takim oddziałem tuningowym, coś jak kiedyś A M G dla Mercedesa, żeby CarCraft przygotował Mustanga właśnie pod to, żeby zmieścić w nim Bossa cztery dwa dziewięć. Musieli przeprojektować przednie błotniki, żeby jakoś go upchać, i przeprojektowali też maskę, żeby miała konkretny, w pełni funkcjonalny wlot powietrza. Swoją drogą był to największy wlot powietrza, jaki kiedykolwiek montowano w Mustangu. I pomimo tych zmian nie można było zamówić Bossa z klimatyzacją, ponieważ i tak by się tam nie zmieściła. Poza tym przenieśli akumulator do bagażnika, żeby rozłożyć trochę masę, i dorzucili stabilizator z tyłu oraz założyli sportowe zawieszenie. Jedyną skrzynią dostępną w Bossie cztery dwa dziewięć był czterobiegowy manual top loader, ponieważ żaden automat nie ogarnąłby ponad sześćset newtonów momentu. Boss cztery dwa dziewięć dostępny był tylko w pięciu kolorach: Raven Black, Wimbledon White, Candy Apple Red, Black Jade i Royal Maroon, a wnętrze miał z wersji Mach jeden. Generalnie, gdyby nie naklejki na przednich błotnikach i ten ogromny wlot powietrza na masce, on nie wyróżniałby się niczym z tłumu. Można byłoby go łatwo pomylić z jakimś tam standardowym Mustangiem Sports Roofem, który miał pod maską small blocka na przykład trzysta dwa. I właśnie za to tak bardzo kocham ten samochód, za to, że on jest niepozorny, a pod maską ma silnik, który jeździł w NASCARze. Na pewno też interesuje Was cena. Ile taki Boss kosztował, kiedy był nowy? Jaka była różnica w cenie pomiędzy zwykłym Mustangiem a Bossem cztery dwa dziewięć? Otóż Boss cztery dwa dziewięć nowy kosztował pięć tysięcy dolarów. No i mogłoby się wydawać, że to jest niedużo, ale jak zestawimy to z inną topową wersją Mustanga, na przykład Mach jeden z silnikiem cztery dwa osiem Cobra Jet, która kosztowała około trzech tysięcy dolarów, no to ta różnica już pokazuje, jak drogi był ten samochód w tamtym czasie. A pięć tysięcy dolarów w sześćdziesiątym dziewiątym roku dzisiaj warte byłoby około trzydziestu siedmiu tysięcy dolarów. Aktualnie Bossy są warte niemałą fortunę. Najdroższy był sprzedany ten w dwa tysiące trzynastym roku na aukcji Mecum za pięćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a Hagerty taką średnią wartość za Bossa z sześćdziesiątego dziewiątego roku w idealnym stanie wycenia na około trzysta tysięcy dolarów. Także naprawdę nie mało. W każdym razie myślę, że Wam już dobrze przybliżyłem sylwetkę Bossa cztery dwa dziewięć. Mam nadzieję, że bardziej mnie rozumiecie, dlaczego tak bardzo lubię ten samochód. A tymczasem jestem mega ciekawy tego, jakie Wy macie auta swoich marzeń i czy macie też chociaż jeden taki filmik na YouTubie, do którego nad wyraz często wracacie. Tymczasem kończymy i pamiętajcie, że założyliśmy nowy kanał na YouTubie, więc jeżeli podobał Ci się ten materiał i chciałbyś być na bieżąco, to dzwoneczek, łapka w górę, subskrypcja i tak dalej, i tak dalej. Sami dobrze wiecie, co robić. Tymczasem dzięki za dzisiaj, na razie, cześć!